Witam, witam, witam Was serdecznie w drugim odcinku ze skoków narciarskich. I tak. I we wczorajszym odcinku nikt nie napisał, czy Puchar Kontynentalny, czy Puchar Świata. A więc, ale były cztery łapki w górę, a więc lecimy z Pucharem Kontynentalnym. Nie? Wiem, nikt nie napisał, ale no pójdziemy w kolejności, nie? W ogóle jak skończymy Puchar Kontynentalny, to już będę miał ten Mistrzostwa Świata w lotach i to też będziemy mogli sobie zrobić, nie? A więc no, lecimy z Pucharem Kontynentalnym. Pozdrawiam Was serdecznie wszystkich. Łapki w górę, subiki, dzwoneczki, wszystko. No więc lecimy, zaczynamy w Finlandii. Co mnie ciekawi, choć mogę się założyć, że z takim moim levelem jak ja mam to... Ach, to wiecie, to ja to mogę wygrać z palcem w dach, ale nie, to jest dużo takich skoczni, których nie lubię. To prawda, to jest dużo skoczni w Pucharze Kontynentalnym, których nie lubię. No, bardzo ich nie lubię. Niektórych skoczni tutaj bardzo nie lubię w Pucharze Kontynentalnym. Ale ja skaczę jak głupi. Ale ja skaczę jak głupi. To jest Finlandia K90. Jak się na tym się tak dobrze skacze, teraz sobie pójdziemy tak normale i sobie tak będziemy skakać. No. O, w ogóle jutro święta, święta, święta! No, to są świąt wszystkim, nie? Ho, ho, ho. <laughs> Nie no. Jutro święta. Kocur, Wigilia. I słuchajcie, nie? Jak już po tych wszystkich świętach, nie? Nagram odcinek, to zrobimy tak, nie? Że ja wam powiem, co dostałem, nie? A wy napiszecie w komentarzu, okej? Co? Git? No spoko. No. <laughs> Teraz no sobie skaczemy po prostu, no. Tym w Pucharze Kontynentalnym to można 35 tysięcy chyba wygrać. No, a na taki opening to by się chyba chciało, nie? Taki opening zrobić, nie? Ha, fajnie by chyba było trochę taki opening zrobić, nie? A to tak w ogóle to już nie będę z długiego tego robił jak ten. Zrobimy tak jak wczoraj. O. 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 To się nie zrobię na pewno dłuższy chyba trochę niż wczoraj, bo wczoraj był takie nie był zbyt długi. To o nie, co to jest za skocznia? O, ta chyba też była w Pucharze Świata, nie? Znaczy się w tym. Co to, gdzie to było? Nie, gdzie to było? A, już nic. A mówię, że bo to chyba było w Pucharze Świata, bo ja tak <laughs> powiedziałem. Bo raz chciałam tak właśnie nagrać, nie? Z Pucharu Świata.
Ale coś mi się zepsuło i nie nagrałem. A w ogóle... Pa, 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 jak daleko, pa. Nie, no weźcie, no normalnie mało. To 52. EZ. No, w ogóle takie warunki, takie niezbyt dobre. Ale kozak, jutro Wigilia. O, jeszcze jedno. Jakie pierogi lubicie? Piszcie w komentarzu. Bo ja na Wigilię będę jadł pierogi tylko i... Będę jadł tylko pierogi i... Poczekaj, i pierogi i no może tam rybkę zjem. Póki co, bardzo łatwo. Ale to jest chyba skocznia, na której... Nie wyskoczy. O tym mówię. Tutaj zapunktuję raczej. Ale czy ja zapunktuję faktycznie? Ale co ja zrobiłem? Aha, coś mi się tam chyba w locie poprzestawiało i uj, uj, uj. Dobra, będę punktował, ale jak? Chyba nie za dobrze. Okej, dobre wybicie. O Jezu! O Jezu! Chyba będę punktował. Ale... A i tak jestem na pierwszym miejscu. O 100 punktów, nie? Więc wiesz. Z. O, na tej skoczni akurat umiem skakać. Co ja zrobię? Uznajmy, że to się nie liczyło, okej? Ale że warunki takie do same? PPG. Ale że ja na tym umiem skakać? Ale że ja jestem na czwartym miejscu? Ale że BBW? Ale że ja wyskakuję i... O Jezu, co ja odwaliłem? O nie, o nie, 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 nie. No trudno. Nie no, pierwsze miejsce. Jestem trzecie miejsce póki co. O nie! O, no dobra. Już się odpuszczę. A i tak jestem na pierwszym. Dobra, to zrobimy tak 10-minutowy, no i będzie git chyba, nie?
Okej, dobra, patrz, pajek wyskoczył, pa, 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 leć, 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 leć. No, taki przeciętny. Albo nie wiem. No, a potem konkursie teraz zakończymy i no. Będziemy ciągnąć dalej. Próg łapek. Znaczy się nie robiłem żadnego progu łapek. Na pewno pojawi się drugi odcinek, kolejny odcinek z tej serii. No więc tak, nie? No. No, subujcie, lajkujcie, komentarze piszcie, bo serduszka, bo daję serduszka, lajkujcie, wszystko, dzwoneczki. I tam. I no. Napiszcie, jakie są wasze ulubione pierogi. I no, i będzie git. A tymczasem ostatni skok na dzisiaj. I pa, pa, pa. No, najlepiej to nie było, no. Ale przynajmniej coś. A więc, no. Wesołych świąt, bogatego gwiazdora. No, wesołych świąt, bogatego gwiazdora wam życzę. Prezentów dużo. Pod choinką, miło, miło spędzonej Wigilii i no i świąt. No. Siema. Puf.